To idzie na gojwę, nie?
Ja. Bany to do domu. Dobra, siema.
A deptem dalej.
No deptaj, deptaj. Siema, jak to się ustawi, żebyśmy widzieli, może tak lepiej. Co dzisiaj mamy? A włączymy sobie nagrywanie już. Nagrywa, piątek. A jak piątek jest, to znaczy, że trzeba zrobić przegląd placu. Więc startujemy dronikiem. Mam nadzieję, że uda mi się zsynchronizować. Nie latałem cały tydzień, to mam nadzieję, że nie rozwalę tego drona, a nie dam tak, bo kamery widzicie mnie dobrze. No jedziemy. Damy se wyżej, wyżej, kamerkę se w dół damy. W dół se damy, tak, troszeczkę tak se drona damy do tyłu. Nie tak kamerkę, tak kamerkę i żeby nie zawalił w brzozę. No jedziemy. Tu się na pewno widzicie, pojawi mi nowy jeep. Ja to nazywam jeep, ale to są terenówki, no ale to takie przyzwyczajenie chłopskie, że jak coś takiego wygląda jak terenówka, to jest, podjadę sobie może niżej. To jest jako jeep, ale to jest akurat samochód terenowy. Tu mamy Musso, bo też dobrze pamiętam, SsangYong, tak to się mówi, SsangYong, chyba jak, koreańskie, nie? Dalej, tu dalej te jeepy, dobra, już wiem, że to są jeepy. To się tu nic nie zmienia, nie, wyżej podlecimy, nic się nie zmienia, czyli dalej tutaj terenówki u nas czekają i to będzie, póki nie będę miał gołej szupy, jak będę miał gołą szupę, to dopiero wtedy raczej wyrzucimy, ale z tego jeszcze jest, nie? No nie, musimy tak, podlecimy. O, tu jest ten samochód, którego ostatnio się bije, ten biały. Jak on się nazywa? On tak się dziwnie nazywa, znowu zapomniałem. To przypomnę, jak sobie przypomnę w trakcie nagrania, to wam najwyżej powiem. Lecimy dalej, lecimy, lecimy. Tylko tą brzozę nie zawalić znowu. Lecimy, lecimy. No widzicie, tu się nie zmienia. Ten rząd jest cały czas stabilny. Nie zmienia. Może tu warto by coś zrobić, porządek, bo tu już zaczyna mi woda spływać. To najwyżej zrobimy, nie? I no i na Maździe MX-3 się kończy, że to była to. Brzoza, gdzie jest brzoza? Brzoza jest blisko. O, widzimy brzozę. Dobra. Muszę na to bardziej uważać, na tą brzozę. Dobra, kolejne terenówki. Lecimy, lecimy, lecimy do tyłu i tak. No, Astra F, to chyba też ten plac się nie zmienia, muszę się niego dostać, aż nie pamiętam. Sej, tą terenówka, BMK. Dobra, lecimy. Tak mówię, jak ktoś coś potrzebuje do swojego samochodu, to będzie doskonale widział, co jest na placu, więc tu nie ma problemu. Rozpozna swoje części. Dobra, lecimy. Zafirka. Muszę to jakoś to wykombinować, bo ta część placu okazuje się, o, muszę tą kamerkę, jest najmniej ruchoma. No, będzie tak lepiej wam kamerką, nie? Agila ma też tu stoi. No między tymi terenówkami, więc trzeba się tylko dostać. Może w przyszłym tygodniu już przeorganizuję ten plac.
Przeorganizuję ten plac, no i jedziemy. Seacik, Scenic. O, Leon? Czyżby to był Leon? Albo Ibiza trójka to jest, Ibiza trójka to jest, nie? Poprawcie mnie, jak się mylę. Audi A4, Punciok. Jedziemy dalej, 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 byleby nie zawalić. Czekajcie, opatrzcie, gdzie ten się zorientuje się. Jest tam kolega. Dobra, jest tu. O, tu widzicie zioła. Jak ktoś nie widzi, to tu jest zioło. Nie pytajcie, skąd się ta gościu nazywa, ale jest. Co on będzie kombinował, jak myślicie? Co będzie zioło kombinował? Interesuje was to? Szuka jakiś popyrtany na paluszkach. <laughs> Boże drogi, co się dzieje? To jest nasz pracownik jakby coś, nie? Więc to jest nasz kasjer, czyli jak przyjdziecie do kasy, to go zobaczycie. Prześledzimy. Dzisiaj będzie się śledzimy zioła, nie? Na przykład i samochody. Dzisiaj akurat taki temat fajny synek. Jak ma chwilę czasu, to chodzi, szuka samochodów, części po pracy dla klientów, więc zawsze możecie się do niego odezwać. No, prześledzimy jego drogę. Przy okazji zobaczycie samochody, co u nas są na placu, nie? Czego on szuka? Jak myślicie? Ciężko będzie stwierdzić, no ale przynajmniej coś zobaczycie samochodu. Nie no widzicie tutaj na przykład Cliówka dwójka po lifcie jest, obok Cliówka przedliftowa. O, macie porównanie, jak się to prosto rozróżnić, chodzi o te lampy. Polówka, Golf czwórka. No jest tego, no Astra F, no to Mondeo tu jest, te popularne samochody są, nie? Te skuterki tutaj przy okazji widzicie. No, chyba nasz kolega wraca do biura. Dobra, my go tam zostawiamy, my sobie lecimy na drugą część placu, czyli ten plac. Ten plac jest dosyć dynamiczny, chyba najbardziej dynamiczny, bo tutaj trafiają samochody, które trafiają z pierwszego placu. To podlecimy sobie wyżej. Jedziemy tak, no Kangura macie, Vectre B na krańcu, Polówki.
Tango Italia.
Lecimy dalej. O, tu Fabia dwójka jest bodajże ta biała, jeżeli dobrze pamiętam. Ale musiałem się upewnić. Lupo to jest? Lupo, Lupo to niebieskie. Tak, Lupo. Laguna dwójka, Golf trójka, Sierra, czy Siena, Siena to jest, bo Sierra to jest Ford. Marea, Xsara Picasso nawet jest. Dobra, jedziemy dalej. No, Panda jest tutaj gdzieś.
Tu dalej są to nasze ciężarówki. O, tu Meganka dwójka jest, Corsa B, no to takie samochody dosyć popularne, nie? Więc to zawsze coś tutaj znajdziecie, no ale to przelecimy, żebyście zobaczyli, co jest. No tu już niestety wlatujemy na część gorszą, część dosyć mocno już rozwalone, bo wyciągaliśmy tutaj silniki, więc one wyglądają tak, jak wyglądają, no ale jakby ktoś coś potrzebował, to są, nie? Dalej, zimno mi w łapę wam powiem. Ile jest według tego, to jest 0 stopni, nie? O i Mercedesy tutaj są. Mercedesów też nie wyrzucam, staram się tu zawsze mieć na placu, więc są tutaj. One są bez silników, co prawda, ale jak ktoś coś potrzebuje, to jak najbardziej są, nie? No dobra, no i to tyle, nie? To co, ja wracam do siebie. No, jeszcze jak wrócimy do siebie, ile to trwa nagranie? 7 minut, no i tam mamy, już nic nie mamy. Zawracamy ładnie. Podniesiemy się, zobaczycie, jak to wygląda. Oddalimy się trochę i podniesiemy się. Samochodów troszeczkę jest, więc zawsze coś znajdziecie. Jutro raczej nie będzie padało. Jedyny jest problem, jest błoto. Na tej części drugiej jest błoto. Mimo że teraz mamy utwardzone, to powtarzam, choć nie zatopicie się, ale jest błoto nawiezione, naniesione, więc tu niestety z tym jest problem, nie? Więc to musicie uważać, wziąć sobie pod uwagę. No a na tej części placu teraz widzicie, jest wykostkowane, więc tutaj no jest błoto, no bo to jest tak samo nawiezione, naniesione, ale już jest lepiej, nie? Dobra, a ja gdzie jestem? Ja jestem tutaj na samochodzie się opieram. Jedzie samochód na kręcenie. Dobra, nie wiem, co ja chciałem zrobić. Dobra, nic ludziska. Nic ludziska. Nic ludziska. Coś bym chcę pokazać jeszcze? Nic się nie dzieje. Dzisiaj strażaków nie ma. No i na środku też o tym podkreślam, że mamy regał z karoserią. Jak ktoś coś potrzebuje, to regał z karoserią jest. Zawsze jak coś jest fajnego, to śmiało, śmiało brać. A ja wyląduję sobie na dachu. Wyląduję na dachu, ale to wyląduję sam sobie. Dobra, na razie trzymajcie się.